W dniu dzisiejszym do stanowiska kierowania komendanta powiatowego wpłynęło zgłoszenie o wypadku na skrzyżowaniu ulic Białostockiej i Dąbrowskiego. Do zdarzenia zadysponowane zostały dwa zastępy z J R G Sokółka. Po przyjechaniu na miejsce zdarzenia okazało się, że doszło tutaj do zdarzenia samochodu osobowego ze skuterem. Samochodem podróżowała jedna osoba, natomiast skuterem dwie osoby. Tutaj na, podczas tego zdarzenia poszkodowane osoby zostały podróżujące na skuterze. Pomocy udzielił im tutaj zespół ratownictwa medycznego. Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia i usunięciu tutaj skutków tego zdarzenia drogowego.